Piękny poranny pacierz zawierzający dzień Bogu. Uwielbienie Boga. Najświętsza i najdostojniejsza Trójco, Boże w trzech osobach jedyny. Wierzę mocno, że jesteś tutaj obecny. Uwielbiam Cię. Z uczuciem najgłębszej pokory i z całego serca składam Ci hołd czci mojej, Twojemu najświętszemu majestatowi należny. Amen. Ofiarowanie się Bogu i podziękowanie za dobrodziejstwa Jego. Boże mój, dziękuję Ci najpokorniej za wszystkie łaski odebrane od Ciebie dotychczas. Twojej dobroci jestem winna, że dzień dzisiejszy ujrzałam. Chcę go więc przeżyć na chwałę Twoją. Ofiaruję Ci wszystkie w nim chwile, myśli, słowa, uczynki i trudy moje. Błogosław je, Panie, aby Twoją miłością ożywione były i przede wszystkim do chwały Twojej zmierzały. Amen. Postanowienie unikania grzechu. O Jezu najsłodszy, boski wzorze doskonałości, do której dążyć powinniśmy. Pragnę się starać ze wszystkich sił moich, aby się stać do Ciebie podobną i być jak Ty jesteś, słodką, czystą, pokorną, gorliwą, miłosierną i woli Bożej poddaną. Będę usilnie czuwała nad sobą, aby nie wpaść znowu w grzechy, jakie popełniam tak często i z których jak najszczerzej poprawić się pragnę. Amen. Wezwanie Boskiej pomocy. O Boże mój, Ty znasz słabość moją. Wiesz, że bez pomocy Twej łaski ja nic uczynić nie mogę. Nie odmawiaj mi jej więc, o Boże, i udziel mi jej do moich potrzeb stosownie. Daj mi dość siły do unikania złego, do spełnienia dobrego i do cierpliwego znoszenia przykrości dnia dzisiejszego. Amen. Wezwanie łask Najświętszej Maryi Panny, Anioła Stróża i wszystkich świętych.
Najświętsza Dziewico, Matko i orędowniczko moja, uciekam się pod Twoją opiekę i rzucam się z ufnością na łono miłosierdzia Twego. Bądź mi, o Matko Dobroci, ucieczką w moich potrzebach, pocieszycielką w mych troskach i orędowniczką moją przed uwielbionym Twym Synem, dzisiaj i po wszystkie dni życia mojego i w godzinę śmierci mojej. Aniele Boski, wierny i litościwy przewodniku mej duszy, wyproś mi łaskę stania się posłuszną Twoim natchnieniom i łaskę kierowania krokami mymi w ten sposób, abym nigdy nie zboczyła z drogi przykazań Boga mojego. Wielki Święty, którego imię noszę, wspieraj mnie. Módl się za mną, abym tak służyła Bogu, jak Ty Mu służyłeś na ziemi, a potem w niebie mogła Go wiekuiście uwielbiać razem z Tobą. Wy także, święte i szczęśliwe dusze, któreście za łaską Bożą wiecznej już dostąpiły chwały, uproście mi u tego, który jest wspólnym Bogiem i Ojcem naszym, abym Go nigdy nie obraziła i abym zniszczyła w sercu moim wszystko, co tylko w nim jest najwyższej świętości przeciwne. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Zstąpił do piekieł. Trzeciego dnia zmartwychwstał. Wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej i ze wszystkich sił swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Broń mnie od wszelkiego złego i doprowadź do żywota wiecznego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne złe duchy, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Matko Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moją, wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam. Ochotnym sercem oddaję się Tobie w macierzyńską niewolę miłości.
Pozostawiam Ci zupełną swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś matką. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, co jest wolą Twego Syna, i zawsze zwyciężasz. Spraw więc, wspomożycielko wiernych, by moja rodzina, parafia i cała ojczyzna były rzeczywistym królestwem Twego Syna i Twoim. Amen. Potężna niebios Królowo i Pani Aniołów, Ty, która otrzymałaś od Boga posłannictwo i władzę, by zetrzeć głowę szatana. Prosimy Cię pokornie, rozkaż hufcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie, strąciły do piekła. Święci aniołowie i archaniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Amen. Święty Józefie, Twoja moc rozciąga się na wszystkie nasze sprawy. Ty umiesz uczynić możliwym to, co wydaje się być niemożliwe. Spójrz z ojcowską miłością na wszystkie moje potrzeby duszy i ciała. Udziel mi łaski, o którą Cię proszę z ufnością. Amen. Modlitwa świętej Elżbiety, zawierzająca życie woli boskiej. Co mnie dzisiaj czeka, o mój Boże? Nie wiem, ale wiem, że nie spotka mnie nic, czego Ty od wieków nie przewidziałeś, nie urządziłeś i nie ukazałeś. Uwielbiam wyroki Twoje przedwieczne i niezbadane. Poddaję im się z całego serca dla miłości Twojej.
Chcę wszystko, czego Ty chcesz i co dla mnie przygotowałeś. Niech najsprawiedliwsza, najświętsza i najsłodsza wola Boga mojego stanie się i wypełni we wszystkim. Niech będzie uwielbiana i wychwalana na wieki. Amen. Modlitwa poranna świętego Hieronima. Panie mój i Boże mój, obróć rano ku mnie oczy Twoje. Prowadź i kieruj kroki moje, abym według woli Twojej chodziła. Daj mi dziecinną bojaźń, serdeczną skruchę, pokorny umysł, czyste sumienie, abym serce tylko do niebieskich rzeczy przywiązała. Grzech w nienawiści miała, a sprawiedliwość miłowała. Oddal, Panie, ode mnie pożądliwości życia rozwiązłego, smętność ducha, próżną chwałę i wszelką wyniosłość. Zaszczep w sercu moim cnotę powściągliwości, czyste obyczaje, prawdziwą cierpliwość, nieobłudną pokorę, miłość bliźniego. Strzeż, Panie, ust moich, abym nic próżnego i niepożytecznego nie mówiła. Obecnych brzydkimi i uszczypliwymi słowami nie obraziła, ale owszem, we wszystkim Ciebie wielbiła i ustami moimi chwałę Twoją wyznawała. Strzeż, Panie, oczu moich, aby nie patrzyły z chciwością i pożądliwością na rzeczy przemijające, na dobra i sławę bliźniego i na próżność. Ale żebym z Dawidem mówiła: oczy moje zawsze ku Panu, albowiem nogi moje od sidła wybawi. Strzeż, Panie, uszu moich, aby się nie przysłuchiwały obgadywaniu i kłamstwu, ale żeby zawsze otwarte były ku słuchaniu słowa Twego. Strzeż, Panie, rąk moich, aby się nie otworzyły ku przekupieniu i niesprawiedliwości, ale żeby niepokalane i niewinne podniosły się do Ciebie. Strzeż, Panie, podróży moich, abym w imieniu Twoim chodziła i aby anioł Twój mi towarzyszył, dobrą drogę wskazywał, prowadząc mnie po ścieżce pokoju i prawdy.
Wlej, Panie, we mnie czyste myśli, słowa i uczynki, abym przed obliczem Twoim chodząc, zawsze wolę Twoją świętą wypełniała. Przez Zbawiciela ludzkiego, Jezusa Chrystusa, Pana naszego, któremu cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Ofiarowanie pacierza. Ofiaruję Ci, Panie Boże, ten pacierz na cześć i chwałę Twoją i na zbawienie duszy swojej. A proszę Cię, racz mi dać rozum, zdrowie, bojaźń boską, przyjaźń ludzką i swoje najświętsze błogosławieństwo. Rodzicom moim, krewnym, dobrodziejom i przyjaciołom racz błogosławić w zdrowiu, szczęściu i długim życiu. A dusze wiernych zmarłych niech odpoczywają w pokoju. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Amen. Dziękuję Ci za wspólną modlitwę. Może masz ochotę odmówić inną modlitwę? Wybierz jedną z wyświetlanych teraz na ekranie.